Pięć, jeszcze nie, <laughs> pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, go. Pięć prawy pal i za szczytem, tu pięć prawy pal, za szczytem trzydzieści i pięć lewy dłuższy, do cztery prawy pal, czterdzieści i dwa lewy pal, sześćdziesiąt, za szczytem siedem prawy, czterdzieści i trzy minus lewy pal, pięćdziesiąt i cztery prawy, do dwudziestu trzy prawy pal, dalej sto, sześć prawy, trzydzieści i na szczycie cztery minus prawy pal i siedemdziesiąt prostój i na słupie trzy plus lewy pal, pięćdziesiąt, pięć prawy pal, dwadzieścia i trzy minus lewy pal, dziesięć i trzy prawy pal, pięćdziesiąt i za szczytem dziesięć i trzy minus lewy ciasno pal, ciasno pal i cztery lewy prawy pal, trzydzieści i trzy prawy za płot pal, do trzy lewy otwiera pal, siedemdziesiąt, cztery lewy, cztery lewy in i hamowanie dwa prawy pal, do cztery lewy i na szczycie pięć lewy, sześćdziesiąt i przez szczyt śmiało siedemdziesiąt prostój i cztery lewy, sześćdziesiąt i wygrodzenie w prawo i po nim prosto jedziesz, dalej sto, sześć lewy prawy, do cztery lewy pal, trzydzieści i trzy plus lewy pal, do sześć prawy i za szczytem śmiało trzydzieści i pięć lewy, do jeden prawy z drogi pal, pięćdziesiąt, za szczytem dwadzieścia i za zielonym płotem jeden lewy z drogi, za zielonym płotem jeden lewy z drogi, pięćdziesiąt, cztery lewy tul, dwadzieścia, trzy prawy pal, do sześć lewy, Do trzy lewy pal i dwadzieścia, dwa prawy ciasno pal. Dwa prawy ciasno pal. pięćdziesiąt, trzy lewy, trzydzieści i trzy prawy dłuższy, dziesięć i dwa prawy ciasno, nie ciąć. dwadzieścia, za szczytem siedemdziesiąt i cztery prawy lewy tul, do pięć prawy pal, do pięć prawy pal, teraz czterdzieści i na szczycie cztery prawy, dwadzieścia, cztery lewy i za wygrodzenie jeden lewy, za wygrodzenie jeden lewy, tam czterdzieści, cztery minus lewy pal, do trzy lewy pal, do trzy prawy pal, trzydzieści i za szczytem cztery lewy pal, do pięć prawy, zacisk do cztery minus pal i dziewięćdziesiąt, za szczytem dziesięć i trzy lewy pal, sześćdziesiąt i za szczytem dziesięć, dwa prawy pal, do sześć lewy, sześćdziesiąt i dwa prawy z drogi i pięćdziesiąt prostój, cztery lewy, do cztery minus prawy, do pięć lewy zacisk do cztery, do cztery prawy, do cztery lewy ciąć, do cztery prawy długi i sześćdziesiąt, cztery lewy tul, do prawy lewy prostój pal. Dalej sto prostój i cztery prawy zacisk do dwa z drogi pal. Zacisk do dwa z drogi pal. Do trzy lewy balot i sześćdziesiąt prostój. cztery prawy do cztery lewy tul, do prawy i do cztery lewy pal, do trzy prawy lewy prostój, pięćdziesiąt i dwa lewy pal. dwa lewy pal. Do sześć lewy i sześćdziesiąt, za szczytem piętnaście i cztery prawy, do trzy lewy syfek pal. dziesięć i trzy prawy pal, za szczytem czterdzieści i cztery lewy dłuższy i na szczycie lewy pięć i sto dwadzieścia, I pięć prawy, czterdzieści, sześć lewy, trzydzieści i trzy prawy krótki pal. trzy prawy krótki pal, czterdzieści, pięć lewy podwójny, sześćdziesiąt i cztery prawy pal, do pięć prawy pal, siedemdziesiąt i trzy lewy ciasno pal. I za szczytem cztery prawy pal, pięćdziesiąt, na szczycie sześć lewy i za szczytem dziesięć, pięć minus lewy, czterdzieści, sześć lewy, dwadzieścia pięć prawy pal i za szczytem dwadzieścia cztery prawy do dwa lewy, do pięć lewy tul i siedemdziesiąt prostój i jeden lewy przed znakiem z drogi ważny pal.
Kurwa.
Dalej sto pięćdziesiąt i za szczytem śmiało sześć prawy, trzydzieści i pięć prawy pal do sześć lewy i za szczytem dwadzieścia cztery prawy pal, pięćdziesiąt na szczycie sześć lewy, dziesięć i cztery prawy tul, do pięć lewy i do cztery prawy i za szczytem sześć prawy tul, trzydzieści, cztery lewy zacisk do trzy pal, do cztery prawy tul i dziesięć, jeden prawy pal, jeden prawy pal, do pięć prawy dłuższy i wygrodzenie w lewo, dalej cztery prawy dłuższy podbija, do trzy plus lewy tul, do trzy prawy pal, do cztery lewy śmiało pal, pięćdziesiąt i jeden lewy z drogi ważny pal, sześćdziesiąt, na szczycie siedem prawy, pięćdziesiąt i jeden prawy pal. I na szczycie lotna śmiało. Ok.